Jako iż ten film wleci na kanał jedenastego listopada, to powinnam powiedzieć o czymś związanym z tym ważnym świętem dla Polski, ale jako już nie znam żadnych książek, filmów ani seriali związanych z jedenastego listopada, ani z pierwszą wojną światową, ale jak znam, to nie, nie pamiętam na tyle dobrze, żeby o nich opowiadać teraz z głową o nich mówić. Więc zostaniemy w podobnym klimacie i tak chciałam powiedzieć o tym filmie, więc akurat powiem o nim dzisiaj, czyli filmie Jojo Rabbit. On się dzieje przez drugiej wojny światowej, a nie przez pierwszej. Klimat cały czas wojenny, no tak, więc mam nadzieję, że przymkniemy na to oko. Ja jestem Booknięta, dokładnie Gabrysia, i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Najpierw powiem oczywiście o fabule bez spoilerów, chociaż zobaczę, jak to będzie u mnie, ale postaram się. A potem będę mówić bardziej o omówienie, czyli co o nim myślę, co mi się podobało, co działa, jakie są najfajniejsze, najważniejsze wątki. To już może być spoilerowo, mimo tego, że postaram się nie zdradzać zakończenia i najważniejszych plot twistów, ale mogą się pojawić, więc stawiam wam znaczek spoilerów w momencie, w którym się one zaczną. Więc jeżeli chcecie obejrzeć ten film wcześniej, a warto, to posłuchajcie sobie pierwszej części, a drugą po prostu omińcie, bądź obejrzyjcie ją po obejrzeniu już filmu. O czym opowiada ten film? Głównym bohaterem jest Jojo, czyli mały dziesięcioletni Niemiec. Chłopak, który bardzo mocno popiera ideologię panującą w tym państwie, bo jest karmiony propagandą od dzieciństwa i wie, że to jest największa prawda, że są źli, Niemcy są najlepsi, wszyscy wiemy, na czym to polega. Zaczyna się od tego, że Jojo jedzie na obóz, w którym właśnie tą propagandą ich karmią. Palą razem z nimi książki, uczą ich jakichś tam specjalnych zadań, uczą ich, jak służyć Niemcom lepiej. Tylko że w pewnym momencie Jojo ma zabić królika. Jak skręcić mu kark, nie jest w stanie tego zrobić, więc wyzywają go, że Jojo Rabbit, Jojo Rabbit i się z niego śmieją. Więc on w pewnym momencie wpada na pomysł, że najlepiej pokazać, że jest silny, rzucając granatem, chyba tam jakąś bombą, tylko że robi to w ten sposób, że odbija się ona od drzewa i trafia mu w nogę. Przez to nie może już służyć w tych, na tym szkoleniu, być takim, jak wszyscy inni chłopcy, jakoś tam służą państwu, to on nie może. On może tylko robić jakieś ulotki, się z niego śmieją, bo jest niepełnosprawny już w tej chwili. I tak naprawdę dzięki temu nie musi iść na wojnę, nie musi tej wojnie służyć, bo tego ma tylko dziesięć lat, więc... Ale to jest jego największe marzenie, było pójść na wojnę i walczyć za Niemcy. Tak go wychowali. Tak powinno być jego najlepsze marzenie, on, tak, on w to wierzy. To, to jest największe spełnienie marzeń, największe, najlepsze zadanie dla człowieka. Służyć Niemcom na froncie. Ale nie ma takiej szansy. I zostaje w domu, roznosi ulotki i tyle. Ogólnie to on jeszcze jest, to, to jest to ciekawe, że on ma swojego wymyślonego przyjaciela, z którym rozmawia. Wymyślonego? No nie do końca. Dokładnie wyobraża, wyobraża sobie, że po prostu rozmawia z Hitlerem. Tak sobie wyobraża. Tylko że ten Hitler to właśnie taki kumpel obozowy, tak się nie zachowuje, często absurdalnie, wręcz przerysowany jest. Jest on grany właściwie przez reżysera tego filmu, co też jest ciekawym aspektem i bardzo dobrze zagrany. No przez to jest komicznym aspektem tych scen, ale jest też takim bardzo fajną konfrontacją, jak e, widzimy, jak Jojo zmienia się i przestaje już popierać tę ideologię i zaczyna być przeciwnikiem tego. A dlaczego się właściwie zmienia? Po pierwsze dlatego, że jego matka jest przeciwna tej ideologii, bardzo mocno działa w tej po prostu przeciwnej stronie, ukry- ukrywając się, robi jakieś tam rzeczy, żeby tylko sabotować te akcje różne. Nie wiem dokładnie też jakie, bo nie jest to do końca przedstawione, bo jest to bardzo z perspektywy tego dziesięciolatka. Więc my wiemy, że ona coś robi, ale nie do końca wiemy co. Ale zmienia się także pod wpływem Elzy, czyli chyba piętnasto albo siedemnastoletniej dziewczyny, która jest Żydówką, którą mama, mama ukryła w pokoju jego zmarłej siostry. Jego siostra nie żyje, a ona ukryła tam właśnie Elzę. On ma ogólnie takie podejście do Żydów, że wydaje mu się, że są jakieś wielkie potwory, zjadające ludzi, o, że oni są straszni. I Elza troszeczkę, ogólnie nawiązują pakt, że oni, on udaje, że nie wie, że ona tam jest, a ona powiedziała, że wtedy nie zrobi mu krzywdy i jego matce. Wiecie, no nie zrobiłabym mu krzywdy na siedemnaście lat dziewczyna, ale on wie, myśli, że to jest Żydówka, więc on, więc ona jest zła, straszna i mogłaby to zrobić. A ja się za nóż w pewnym momencie, więc tym bardziej. On odkrywa powoli, że ona nie jest taka zła, że te, on w ogóle w pewnym momencie robi nawet książkę o Żydach, że ona mu opowiada takie rzeczy, że oni śpią na, śmiejąc się z sufitów i takie rzeczy, że nietoperze. To tam takie absurdy, bo ona troszeczkę jej się tam nudzi i trochę ma, no bekę z niego ma, szczerze powiedziawszy. I on, ale w pewnym momencie oni zaczynają wchodzić w pewną więź, on też akurat udaje, że, że dostaje listę od jej chłopaka narzeczonego i on jej czyta napisane przez siebie te listy, a ona wie, że on nie może jej wysłać tych listów. W szczególności, że nie wie, gdzie jest. Wchodzi w pewnego rodzaju, rodzaju więź. Ona opowiada mu te dziwne historie, on te listy jej czyta. W pewnym momencie on zaczyna rozumieć, to nie do końca jest tak, jak go uczyli, że ona nie jest taka zła, że to nie ta ideologia niemiecka jest tą dobrą, tą jedyną, najlepszą. I to jest właśnie cała fabuła, żeby nie spoilerować wam jej. Powiedziałam pewnie o niej w trzy minuty, ale ważniejsze jest to, co powiem teraz, czyli jakie są najważniejsze tego aspekty i co najbardziej poruszyło w tym filmie. I też będzie więcej spoilerów. Bo to jest bardzo fajne, bo to jest wojna właśnie oczami dziecka, tego nie do końca wiemy, gdzie jest ojciec, co robi matka. Wiemy tylko, że działa tam w tym ruchu, ale tak właściwie to nie wiemy do końca, co ona robi. Wiemy tylko, jakie są tego konsekwencje. Widzimy też, jak bardzo dobrze jest pokazane, jak ta perspektywa tego Jojo się zmienia. Jest ona bardzo realnie pokazana, nie jest tak, że szybko się zmienia z dnia na dzień. Coś tu się jedna rzecz się zmieniła i on już, on już myśli inaczej. Tylko bardzo konsekwentnie. Mimo tego, że ten film chyba trwa godzinę czterdzieści, ale nie jestem pewna, wkleiłam też tutaj gdzieś obok. Nie masz poczucia, że się dłuży, a jednak masz wrażenie, że masz dłużej. To samo mam na przykład ja przy Kocie w butach, Ostatnie życzenie, porównując, że nie masz wrażenia, że te filmy się dłużą, a jednak masz wrażenie, że są dłuższe niż, niż są. Że jest tych scen więcej, że są, masz, no że są dłuższe, nie? Masz wrażenie, że siedzisz nad nim trzy godziny, mimo tego dobrze się przy tym bawisz. To nie jest tak, że za dużo. Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłam. Powoli on rozumie, co i jak się dzieje. A mamy też oczywiście pokazane propagandy w całym życiu tych ludzi, w szczególności tych właśnie dzieci.
Jak ta propaganda jest wpychana im w każdy aspekt życia. To jest bardzo dobrze pokazane. Te obozy, te nauki, szkoła, jakieś ulotki rozwieszane, wszystko. Tej propagandy jest cała masa. I to też dobrze pokazuje, że oni byli tym przesyceni. Przesyceni byli tym, tą propagandą. Bardzo fajnym aspektem jest też pokazywanie dwóch jakby światów w jednym domu. Oczywiście matka, która nie popiera tego systemu, nie popiera tego, co się dzieje w państwie, i syn, który otwarcie deklaruje, że popiera to i będzie szedł na front, bo to jest jego marzenie. Ona musi patrzeć, jak on właśnie w ten sposób myśli, a jednocześnie nie może nic zbytnio z tym zrobić. Jest to cudowna, cudowne dwie perspektywy pokazane. Też w ogóle matkę tego Jojo gra aktorka, która grała Czarną Wdowę, możecie też kojarzyć z Marvela, więc a ta aktorka też świetnie gra, więc ogólnie, bo ten chłopak też świetnie, świetnie zagrany. W ogóle nie ma postaci źle zagranej w tym filmie. Tak naprawdę nie ma żadnej. Bo wszystkie postacie, nawet mało ważne, między innymi kolega Jojo, który tam się przewija. Dosłownie, dosłownie ich interakcja wygląda w ten sposób co chwilę, że on przybiega, mówi, co się dzieje i wybiega. I na przykład tutaj takie sceny. To on też dobrze zagrany. Wszystkie te postacie są dobrze zagrane. Mimo tego, że to też są dzieci, nie? Wracając do tego matka, syn. Fajnie to jest pokazane właśnie ta ich nawet kłótnia przy stole. To jak matka musi patrzeć na tego syna, który jest mocno to zaangażowany, a ona jest przeciwko. No to jest cudowne. Cudownie jest pokazane. To jak właśnie ten rozwój tego Jojo, jak on się zmienia powoli, powoli, powoli i to jak miłość i empatia przeważają w jego życiu i widzi, że no wiele zła się dzieje, zaczyna traktować tą Elzę właśnie jak siostrę, a ona zaczyna traktować go jak brata. No właśnie w pewnym momencie nawet się nie zastanawiasz, czy on nie zaczyna się w niej zakochiwać, ale na pewno ona traktuje go właśnie jak brata i oni widać, że to dochodzi do pewnej więzi i mimo tego, że oni nie wiemy, co się, czy, co się dzieje po wojnie, bo ta wojna w momencie się kończy, nie wiemy, czy oni dalej zachowali kontakt, czy się znali, ale wiemy, że to była więź, trwała całe życie, nie? Między nimi. No i właśnie to od wrogów do przyjaciół, to też relacja, też jak Elza na niego patrzy, która na przykład tego takiego dzieciaka, który nic nie rozumie, a potem właśnie zaczęła traktować go jak brata, też jest fajnie pokazane. No i w ogóle ten humor, który jest w tym filmie, bo mimo tego, że jest film o wojnie, to, to ma bardzo podobny ten klimat w ogóle film, e, zaczynając od tego, do książki Złodziej, Złodziejka Książek, o której mówiłam już na tym kanale, więc możecie sobie zajrzeć na kanał. I na to była pierwsza recenzja książek na tym kanale, pewnie najgorsza, <laughs> znając życie, ale tak naprawdę to są bardzo podobne historie. Obydwie mają w sobie humorystyczne momenty. Obydwie wciągają, obydwie mają bardzo też takie śmieszne momenty, z, albo z, też momenty zwykłego życia, jak jakiś spacer, jakieś gadanie, jakiś obiad.
I widzisz, jak powoli ta wojna coraz bardziej wkrada się do życia tych bohaterów. Zaczynasz od tego, że wojna jest gdzieś daleko, a potem jest coraz bliżej. Ale tutaj dobrym, bardzo dobrym aspektem tego, tego filmu jest humor, żarty. Choćby ta postać Hitlera to jest taka się ab- przerysowana, absurdalna wręcz. W pewnym momencie, nie wiem, Hitler je, on jest tak, jak oni siedzą przy stole, yy, siedzi matka po jednej stronie, po drugiej stronie siedzi ojciec, a on sobie wyobraża jeszcze, że między nimi siedzi Hitler, który je, je głowę jednorożca. No jest to rzecz absurdalnie zabawna, ale to działa w tym filmie. Bo mimo tego, że mamy te bardzo ważne wątki, bardzo trudne wątki, między innymi co się dzieje z tą matką, między innymi co się dzieje z Jojo i z Elzą, tak? Ich relacja i jak oni muszą sobie radzić w pewnym momencie już bardzo w takich drastycznych warunkach, to jednak ten humorystyczny aspekt jest cudowny. Świetnie się przy tym bawisz, jest wesoło, wszystko się na początku. To nie jest mega smutny film dołujący, tak? To jeszcze jest dobre w tym filmie. Aktorstwo głównych wszystkich aktorów, to już to mówiłam. Elza jest dobrze zagrana, Jojo jest dobrze zagrany, oczywiście matka jest zagrana cudownie. W pewnym momencie jest taka scena, która jak dla mnie aktorsko była mega wymagająca, mi się wydaje, dla niej. Ona musi udawać ojca. W sensie, znaczy nie udaje ojca, nie gra. No bo ona powiedział, ta aktor, ta bohaterka, on tam coś mówi, że może ojciec powinien to powiedzieć albo coś takiego, to ona maluje sobie pół twarzy na y, sadzą i udaje, że jest jego ojcem. Nie wiem, czy dobrze rozumiecie, nie oglądaliście, ale to oglądał, ten wie. Ona wydaje mi się aktorsko być bardzo trudna, a jest ona świetnie. Ten film w ogóle jest bardzo przyjemny, między innymi też to, te kolory tych pokoi, tych budynków nie są takie bardzo brutalne, wydają się być takim zwykłym miasteczkiem, a ten dom jest bardzo ładny, bardzo zadbany, bardzo tam ten pokój tej siostry, no spoko, wydaje się, naprawdę super wygląda. I to też sprawia, że ten film ma taki przyjemny klimat, naprawdę się go przyjemnie ogląda, mimo tych trudnych wątków. A jeszcze jest na przykład wątek tego, bo w ogóle ta matka tego Jojo ma bardzo duże wpływy, w sensie ogólnie wszyscy wiedzą, jeden z bohaterów się jej boi. Jest na pewno bohater, który zajmuje się właśnie tymi dziećmi, które na tych obozach, na tych wyjazdach, szkoleniach się nim zajmuje. W pewnym momencie jest scena, to już bardziej spoilerowo, w której oni wchodzą do domu i nie ma matki, z jakiegoś powodu wchodzą i mają sprawdzić, nie ma tam po prostu jakiś, wiecie, ludzie nie ukrywają jakiegoś Żyda albo coś takiego. Więc Elza udaje tą siostrę Jojo. On udaje z nią, ona z nim i w pewnym momencie oni pytają, on ją pyta, ten właśnie ten, mam pewnie jego zdjęcie, że się wiedzieli, o kim mówię, nie wiem, jak się nazywał. Jaki on był dokładnie, w sensie wiem, że się zajmował tymi dziećmi. Oto on ją pyta o datę urodzenia tej, tej siostry. Ona podaje, on sprawdza w dowodzie i ona podała złą datę. Pomyślę, że na parę dni się pomyliła, ale podała złą. A on udawał, że dobrą powiedziała. Się udawał przed nim, okej, wszystko jest git, idziemy dalej. Bo też, no chyba nie do końca chciał, Mimo tego, że nie wiadomo, jakie było jego zdanie w tym wszystkim, czy on popierał, czy nie popierał, no nie chciał, żeby te dzieci jednak zginęły, tak? Żeby ta matka zginęła, żeby oni zostali sami, bądź w ogóle, żeby nikogo z nich nie było. Mimo że może nie wiedział, kim ona jest, albo się domyślał. Ale wszedł tą narrację, mimo tego, że z nim to nie umawiał, bo nadal mu było dzieci. Też jest bardzo fajna pokazana postać. W ogóle to trochę kojarzę, nie wiem, skąd ja go kojarzę, możecie napisać, skąd on, gdzie on jeszcze grał. Ale to właściwie wszystko, co mogę powiedzieć o tym filmie. Film jest fenomenalny. Najbardziej wzruszającą, o, jeszcze powiem, to będzie bardziej spoilerowo, jeszcze bardziej spoilerowo. Najbardziej wzruszającą chyba sceną jest oczywiście scena końcowa, w której on jej wmawia, że wygraliśmy e, wojnę, Niemcy wygrali i musisz ukrywać i musisz uciekać, a przegrali, więc może wyjść po prostu na światło i tam tańczą na środku. Ta kiedyś mu powiedziała, że, że zatańczy, jak będzie wszystko okej, a więc zatańczyli na środku. A i bardziej, jeszcze bardziej wzruszająca chyba scena to jest w momencie, w którym on, Jojo, idzie przez plac i znajduje, widzimy tylko buty matki, która wisi na placu. I on się do niej przytula i to jest bardzo wzruszająca scena. Bo oni potem zostają sami, muszą sobie sami radzić. On, on, oni są dziećmi, tak? Ona ma tam siedemnaście lat, czy szesnaście, czy tam piętnaście, ale no on ma dziesięć, muszą sobie sami radzić, też muszą udawać trochę, że nie mogą też powiedzieć, ej, nie co z nami zrobicie, bo jest wojna, tak? Ten mężczyzna na końcu też, który ten mężczyzna, który ich uratował wcześniej w tym domu, a tu jego po raz kolejny udaje, że mówi, że on jest Żydem i go trzeba go wywalać i że jest zły, żeby mu nie zrobili krzywdy temu Jojo, tylko zrobili, żeby zabili go, bo zabili go tam w pewnym momencie, na końcu, a żeby go zostawili w spokoju. Że myśleli, że jest Żydem, że jest tym pokrzywdzonym, żeby nie zrobili mu krzywdy. Nie wiem, czy zrobiliby prawdziwy radiach już krzywdę dziecku, w szczególności, że to już byli ci, co ratowali. Ale, ale to jest bardzo wzruszająca scena, takie trzy najważniejsze sceny tego filmu. Yy, właśnie to jest fajne, jak ta wojna wkrada się w ich życie i coraz bardziej tam jest, na końcu mamy też rzeczywiście bitwę, co w ogóle na przykład tego nie, zakła- nie zakłada, że taka coś się pojawi. Cudowny film, który polecam każdemu obejrzeć. Wzruszający, mega też zabawny, z mega dobrą aktorską grą, mega dobrze nagrany. Każda postać ma swój charakter i każda postać jest bardzo konsekwentna. To było na tyle, co mogę powiedzieć. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was do komentarzy, powiedzcie, czy oglądaliście, co Wam się podobało, co chcielibyście na kanale zobaczyć. Zapraszam łapki w górę, subskrypcji kanału, no i tradycyjnie. Do zobaczenia, cześć!